Witam, tu MaGda. Słuchajcie, mieszkam w Polsce, nagrywam po polsku, więc pytanie kieruję do Polaków i z góry przepraszam polskojęzycznych mieszkańców krajów anglosaskich, w których kultura i tradycja układa się nieco inaczej. A pytanie brzmi, czy wy naprawdę obchodzicie Halloween w domu? Czy robicie te wszystkie potworne przekąski, ciasta w kształcie, nie wiem, obciętych paluchów i serwujecie je później domownikom? Tak na serio, robicie to? Jestem ciekawa, podzielcie się odpowiedziami, wystarczy tak, nie, w komentarzach pod filmikiem, bo od dawna nurtuje mnie to pytanie i szczególnie o tej porze roku ono do mnie wraca szerokim łukiem i zawsze się zastanawiam, ktoś to robi czy nie. Ja wyobrażam sobie tylko dwie takie sytuacje, w których mogłabym takie potworne, obrzydliwe przekąski zaserwować. Pierwsza to dzieci, no wiadomo, prośba z przedszkola, ze szkoły, żeby przygotować tego typu gadżety. Normalka, dzieci poznają nowe, inne kultury, więc w ten sposób się uczą. A druga sytuacja to taka impreza z przymrużeniem oka, gdzie serwuje się takie obrzydliwe, ohydne przekąski. Mówię ohydne, bo one są dla mnie ohydne, wręcz, wręcz obrzydzające. Jak mam sobie wyobrazić, że zjem na przykład, nie wiem, ciastko w kształcie obciętego palucha, czy na przykład gałkę oczną, to włącza mi się jakiś taki mechanizm bardzo atawistyczny, no po prostu wyobrażam sobie, że naprawdę jem tego obciętego palucha i gałkę oczną. Moja wyobraźnia tak już po prostu działa i takie przekąski po prostu nie sprawiają mi radości i przyjemności. Owszem, pochwalę artyzm, no bo to jest naprawdę bardzo ładnie zrobione, umiem to docenić, ale nie potrafię się przełamać tak naprawdę, żeby to zjeść. Mogę się przebrać, mogę się pomalować, mogę sobie zrobić sztuczną bliznę, sztuczną szramę, ale przekąsek halloweenowych zazwyczaj nie serwuję. Raz jadłam taką gałkę oczną w kształcie żelka, miałam po prostu wrażenie, że jem prawdziwe oko, coś wstrętnego, <laughs> nie mogę się przełamać. To też wybaczcie, że ja jakiejś takiej szalonej ilości tego typu przekąsek na kanale nie prezentuję, bo ich po prostu nie robię. Jedyny wyjątek dzieci, które czasami, ale czasami potrafią docenić takie okoliczności sezonu, głównie ze względu na tematykę, która jest poruszana w szkole i wtedy takie przekąski serwuję. No i dzisiaj właśnie kilka takich prostych, szybkich pomysłów na potworne, straszliwe przekąski. Bardzo smaczne, one aż tak straszne nie są, po tym wstępie możecie się tego domyślać, ale są bardzo szybkie do przygotowania i może części z Was się przydadzą. To zaczynamy. Pierwsza, miseczka na żelki, cukierki, orzeszki, cokolwiek przyjdzie Wam do głowy do niej wsypać. Umytą i sparzoną pomarańczę przekrawam, odkrawając czapeczkę. Wydrążam środek, najlepiej łyżką, najpierw nadkrawam nożem, potem wydrążam łyżką. Ten środek przyda się na sok czy do na przykład sałatki owocowej, ale można też po prostu przekroić pomarańczę i zjeść ją łyżeczką. Bardzo smaczne drugie śniadanie czy lekka przekąska. Wydrążona skórka wygląda tak, wysuszam ją dokładnie papierowym ręcznikiem. No i w tej skórce wykrawam teraz wzorek taki jak na dyni, czyli dowolny. Oczy, nos, usta w jakimś potwornym uśmiechu bądź w szczerbatych zębach według uznania.
I w tę mini dynię wkładam dowolne smakołyki. Ja najczęściej ją jeszcze wysuszam, czyli zostawiam po prostu na noc i dopiero do wysuszonej wsypuję najchętniej suszone owoce. To mogą być krwiste, suszone żurawiny, lekko kwaskowe, bardzo smaczne, lub inne suszone owoce, rodzynki, morele, mogą to być także orzeszki lub na przykład kolorowe cukierki czy pastylki. Miseczka wygląda bardzo ładnie, a kiedy znikną z niej wszystkie smakołyki, można tam stawić świeczkę i potraktować ją jako lampkę. Następnie ogórkowe szczęki, świetny dodatek do kanapek. Biorę dwa grubsze plastry ogórka ze skórą, bo wyglądają ładniej, i wykrawam w nich zęby. Małym, ostrym nożem idzie to naprawdę raz, dwa. Plastry składam, można je spiąć wykałaczkami, ale nie trzeba. I w utworzoną z nich paszczę wkładam na przykład małego pomidorka koktajlowego lub plaster większego pomidora, czy inną przekąskę, oliwkę bądź małą kulkę mozzarelli. Tak to wygląda, bardzo ładnie i soczyście. Kolejnym pomysłem są potworne kanapki. Z plastra sera czy szynki wycinam potworki. Można wyciąć szklanką koła i potem z tych kół wyciąć dokładnie to, co byśmy wycinali na dyni, czyli jakąś potworną mordkę, lub ostrym małym nożem wyciąć kształt duszków, czy inne kształty, które kojarzą nam się z czymś potwornym. Smaruję chleb czy bułkę jakimś sosem pomidorowym bądź keczupem. U mnie najlepiej sprawdza się pasta z papryki. Nie dość, że jest smaczna, to jeszcze łudząco przypomina krew, ale głównie chodzi tutaj o smak. Smaruję nią kanapkę, na to układam wykrojone plastry i gotowe. Następna propozycja to lody szczęki. Banalnie proste. Porcja lodów do miseczki, na wierzch szczęka z żelków lub w bardziej ohydnej wersji żelkowe oko. Brr. I podaję. Żelki trzeba kupić. Deser jest wstrętny z wyglądu, choć bardzo smaczny i większość dzieci go bardzo lubi. To tak na szybko. Mam nadzieję, że te proste, tematyczne pomysły przydadzą się przynajmniej części z Was. Ja jeszcze w osobnym filmiku, jeśli zdążę, pokażę potworną pieczeń, czyli pieczeń, taką swoistą pieczoną kiełbasę, która po przekrojeniu imituje twarz potworka. Bardzo fajnie prezentuje się to na talerzu. Można ją podawać na ciepło, na zimno, dość uniwersalne danie. No i to akurat bardzo podoba się dzieciom. No i to tyle. Jeśli filmik Wam się podobał, to internetowe łapki w górę, żebym wiedziała, że się przydał. Zapraszam do oglądania innych przepisów, innych moich filmików, do subskrybowania kanału. No i korzystając z okazji, jak zawsze życzę Wam miłego dnia. Do zobaczenia w kolejnym filmiku.